Eee, więc tak rzeczy. Siemanko ludziska, tu Neonex, a tu jest kolejny odcinek z vloga. Dzisiaj tak samemu w domu. Dzisiaj tak o. A teraz tak. Yy, będę robił sobie śniadanie, tak. Będę robił sobie śniadanie. Pokażę wam fajny, fajny ten yy, pomysł na śniadanie. O. Fajnie to będzie wyglądało, na pewno. Bo kilka razy to robiłem. Plus to, że chcę spróbować czegoś nowego, czyli sami zobaczycie. Więc no, zapraszam do oglądania. I tak, to są dzisiejsze, dzisiejsze składniki, czyli masło, chleb, jajka i parówki. Do tego będziemy chyba potrzebowali jednej, tak, jednej, jednej nam, dwa jajka i dwa bochny. Tylko nie wiem, czy czasami nie ma, nie ma w chlebaku, więc no, za chwilę wracam. I tak już wszystko mamy gotowe. Na, z narzędzi będziemy używać drewnianej łopatki, noża, szklanki i oczywiście patelni. Każdy by się, każdy już by pomyślał, że o, parówkę robi. Nie, robił jajka. W jaki sposób to już wam pokażę. Tylko oczywiście za chwilę. Teraz mam coś do zrobienia ważniejszego. Więc zaraz wracam. Dobra, jeszcze zmieniłem zdanie. Zamiast masła użyję oleju, bo akurat mnie lepiej się tym robi. O wiele łatwiej. Zanim rozpalicie to, To jest chlebek. Jest szklanka i robicie dziurę w szklance. Nie w szklance. W chlebie. Szklanką w chlebie. Też możecie z tego zrobić grzanki później. Bardzo fajne. Grzaneczki. To już nam jest niepotrzebne. I tak mamy to. I tak ja chciałem zrobić to w ten sposób, że zostawię sobie to tu. I tak. <clears throat> Robimy to w ten sposób, że bierzemy parówkę z folią, bierzemy i dzielimy ją w pół. Gdy przedzielicie ją w pół, to tak. Nawijacie to kółko. Widzicie? Ono wam się mieści w tym chlebie. I dajecie, i później dajemy to na patelnię, tylko na razie muszę rozpalić ten. Yy... O, dobra. Teraz tak właśnie. A propos patelni. Włączamy ją. Bardzo prosta w obsłudze. Niektórzy mają inaczej, że muszą najpierw zapalić zapałkę lub zapalniczkę i zapalić gaz. Jeśli to oglądają ludzie poniżej dziesiątego roku życia, poproście o to rodziców. I teraz tak, dajemy olej, rozlewamy, żeby olej był na, na każdym skrawku patelni, tak jak chcemy. I tak robimy to w ten sposób, że ja sobie przykręcę, żeby był mniejszy ogień i tak dajemy te kromki na patelnię. A teraz te jajka wbijamy tam do środka. Czekajcie, ja muszę to zrobić w ten sposób.
Oczywiście tak to wygląda. I jeszcze możemy to przesolić. Ja tylko używam do tego kucharka. Przykręcę troszkę gazu. Oczywiście na koniec przypylam. Sobie zataczałem. I teraz czekamy, aż się zrobi. Oczywiście jak już się zrobi, to powinno to tak wyglądać. Wyłączamy. Troszkę mi się węgiel porobił, widzę. Dobra, nic się nie dzieje. Ta będzie smakowała. I tak, teraz będę brał na talerz i widzimy się, jak dam to na talerzu. Dobra, wyciąłem, wyciągnąłem ja. Y, pięknie to wygląda. No, mogę podnieść. Z drugiej strony węgiel. Parówki w ogóle nie widać. Tutaj tylko ściankę widać. Z drugiej prawie to samo, tylko tutaj jest lepiej. Tutaj żółtko wyszło. Parówka jest. Tak to. No. Nieciekawe to wyszło. Ale może będzie dobre. Może nie. O, tutaj mam na miękko. No. Dobra, nie będę pokazywał żarcia, bo zrobicie się głodni. Więc tak, czemu mi się widzimy rano i czemu jestem sam? Mm. Więc tak, podobno słyszałem, że The Neon dostał banicję, <laughs> ale nie na YouTubie. Yy, ogólnie, czyli szlaban. I podobno przy, na, na razie z filmami przechodzimy na mój kanał. Tam gdzieś będzie informacja u niego, jakiś film taki informacyjny, że przechodzicie na razie do mnie, jak skończy mu się szlaban, czyli gdzieś tak on mi mówił czerwiec, coś takiego. To wtedy z powrotem idziemy na jego kanał. Tam sobie już nagra, co ma nagrać i tyle. Podobno ma jeszcze w zapasie filmy, więc nie martwcie się, tam nie będzie pusto przez te dwa miesiące.
Tam się mojego brata posty robią, więc na to nie zwracajcie uwagi. Więc no. Mm. Co tu dalej? Yy. Więc no. Na pewno zasubujcie, zalajkujcie, podzwoneczkujcie, to jest najważniejsze, żeby filmy od razu wam przychodziły, na przykład mój, mój, yy, ten, mój jeden widz, który ostatnim, pod ostatnim filmem wpisał pierwszy. Ledwo co yy, wstawiłem film, już przyszedł i zakomentował. Ledwo co wstawiłem. Ym, więc no. I to mnie bardzo cieszy. Zobaczymy, jak to będzie ociągnięte. <laughs> Czy to zostało ociągnięte, czy nie. Więc no. Dziękuję wam za dzisiejszy film. Ja się z wami żegnam. I do następnego. Narka.